No i tak dobiłem już do 75 filmiku na tym kanale. Dużo, niedużo, długo, niedługo. Witamy na nowym kanale.
Remontownia!
Tak, jak sama nazwa wskazuje, będziemy remontować i nie tylko. Cześć, Wojtek z kanału Remontownia. Wojtek z kanału Remontownia, witam w nowym dniu. Cześć, Wojtek z kanału Remontownia. Dzisiaj sobota, słuchajcie. Do remontu jest, jak widzicie, moja lakiernia, malarnia. Naukowo jest stwierdzone, nie wiem kto to stwierdzał, ale jest stwierdzone, że spędzamy w kuchni 90% czasu. Znaczy więcej niż w pokojach gościnnych. Prawda, nieprawda? Dzisiaj na fasadzie, na miejscu Dawid. No plan jest prosty, widzicie, to żeśmy trochę już poszpachlowali. Wszystko co było luźne żeśmy usunęli. No i teraz będziemy malować. Tak jak widać, grubo zaczęte. Tapeta jest moczona, no i ściągana na dół, nie? To nic innego na razie się nie zrobi. Moczymy i ściągamy. Sufit, jak widać, zaczęty. Już mamy wyszpachlowane i jest wszędzie położona, tak jak już mówiłem, ta tapeta podkładowa. Co wam chcę pokazać dzisiaj, to będzie podłoga. Szlifujemy podłogę tamtą maszyną, lewo, prawo. Dość porządnie, powiem, tu był stary dywan. Nie, stare gumoleum było. Strasznie ciężko szło. No dobra, to my jedziemy do sklepu szukać czegoś innego.
Może znajdziemy tapetę.
Może znajdziemy inną tapetę. Nie jest powiedziane. No to...
Ciągnij!
Panie.
15 minut na ścianie.
I to nie tylko to, widzicie, trzeba poszlifować, kurwa, poszpachlować. Także proponuję na drugi raz naprawdę uczyć się po prostu na błędach cudzych. W tym wypadku moim. A tak ładnie powycinane wszystko. No właśnie, 3D. Duża, drewniana, denerwująca. W odcinku spróbuję Wam opowiedzieć o tym, jak wykonać zawód malarza w Niemczech. Ile się zarabia, co trzeba zrobić i tak dalej. Pani domu się cieszy. <laughs> Jest folia, wszystko, no ale roboty w pindu i nazad, nie? To teraz wróćmy tak się na szybko do momentu, w którym remont się rozpoczynał, żebyście sobie troszeczkę przypomnieli, jak to wszystko wyglądało, więc... No, a więc było tak. Także zobaczcie, co się zmieniło. No, zmieniło się dużo, pamiętacie? No, także dobra, wracamy do wyremontowanej części. No, to jesteśmy z powrotem. Teraz sufit wygląda tak.
Jesteśmy w sklepie. Nie ma nikogo poza ludźmi, co mają działalność. Z jednej strony fajnie, bo kolejek nie ma. Widzicie, wszędzie pusto. My szukamy brzeszczota do metalu. I jedną listę oczywiście musiało zabraknąć, nie? Pamiętajcie, że przy takiej robocie nakolanniki obowiązkowe, bo inaczej masakra. Więc do dzieła.
Pushing up, breaking open the surface. I'm ready for anything. I'm ready for anything. I'm ready for anything.
Naprawdę super. Takim czymś. To jest naprawdę brutalna taśma. Ale to źle zrobiłem. To jest naprawdę brutalna taśma. No ale zrobiłem porządnie.
From the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold.
Wersja wałku dużego. Do wiadra pasuje, także będzie ok. Nanosimy sobie teraz ten produkt na ścianę. Ruch dowolny. Ja już z przyzwyczajenia robię to ruchem krzyżowym, wtedy wiem, że mniej więcej wszędzie będzie naniesione. Także co? Do dzieła, nie?
Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like
Panie, złoto miało być. No dobra, przyszedł czas w końcu na pierwszy pomalunek. Farba specjalnie przeznaczona do tego, czyli farba jest do drewna.
Na raz zrobione, jedziemy na drugi raz. Pogoda dzisiaj super, nie za zimno, nie za ciepło, idealnie. I teraz tu mamy masę szpachlową i teraz robimy to w ten sposób, że ją tak, o, zobaczcie, tak o powoli zmieszamy nasz kąt i ją uwalniamy. No, po naniesieniu kleju składamy ją tak, żeby było nam później wygodniej, jeżeli chodzi o tapetowanie sufitu. Pamiętamy, jest to papier, więc widzicie, teraz będzie na przekładkę. Cak, cak. Dobra, i w tym momencie zostawiamy, tak jak mówiłem, 5 minut, bo to jest tapeta papierowa, ona musi tym klejem nasiąknąć. No tak, teraz odbywa się proces gruntowania, widzicie? Ściana wcześniej wyklejona. Zostaje teraz grunt. Jest to specjalny grunt, który ma w środku takie małe kamyczki, co zwiększy przyczepność naszego tynku strukturalnego. No to zaczynamy. No witam w nowym dniu. Styropian już siedzi stabilnie. Tak. Zobaczcie, jaki taras widokowy ktoś tu ma. Fajny, nie? Zobaczcie. Kto bogatemu zabroni? I taki quizik na początku. Jesteśmy na gościnnych występach. Jakie to miasto? Piszcie w komentarzach. Nie jest trudne. Względem tego budynku, który właśnie widzicie. Nie, ale mega. Pogoda super. Widok boski. A teraz do pracy. Trochę daleko. Rano był lekki jogging, więc powinniśmy to skoczyć. Będzie z 3-4 metry. Ale co tam? Uwaga. Próba.
Dobra, forma jeszcze jest. Jest wiatr. I lekki wietrzyk strasznie drażni. Normalnie rwie skórę, wam powiem. Musimy tutaj obkleić, razem pokażemy co jak. Na pokładzie też jest dzisiaj Sandra.
Witam. Hej.
No, także wam teraz pokażemy, o co chodzi. Tu jest akurat dobrze, że następne łączenie jest troszeczkę dalej, żeby to łączenie następne nie było tutaj. Odległość między tym łączeniem a tym kolejnym, no minimum takie 20-25 cm. Jak i krawędzie górne i dolne, do momentu takiego, aby było to gładkie. Ja wtedy będę za Marcinem jechał już maszyną.
His blue eyes look into mine. They stop time. I can't breathe, I can't speak, my knees get weak. I can't believe. Oh no.
Jest na to sposób, mianowicie tapeta na flizelinie. Tapeta, która w dotyku przypomina nam kartkę papieru. No to jest, powiedzmy, kartka papieru. No dobra, to co, szpachlujemy, nie? Z drugiej strony zostało to uszczelnione silikonem, tam był ten silikon zepsuty, jak wiecie, tu jest na raz podszpachlowany. Teraz podszpachluję te doły jeszcze na jeden raz. No dobra, no to bierzemy się za przygotowanie i obklejenie tych schodów.
Trzeba się dobrze ten bawić i pozytywnie myśleć, także patrzcie, jak fajnie. I ogarniemy to. Jak to mówią, remontownia ma wy, pip i. I tak to właśnie wygląda na dzień dzisiejszy. Także trzymajcie się tam.
Wolne musi być, pamiętajcie, człowiek nie żyje cały czas pracą.
Tak jest. Ciężko jest żyć lekko.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Wiecie, jak są te same małe takie samojeżdżące odkurzacze, nie? Po podłodze. Czujniki i one wiedzą gdzie, jak, po co. Także pomysł dla wynalazców. Zróbcie coś takiego na ścianę. Ja bym sobie chętnie przyszedł. Coś takiego tutaj. Podłączył, włączył i niech jeździ. Przychodzę za 2 godziny i by było gotowe. Także dobry pomysł na biznes. Niech ktoś to wymyśli. A póki co... No i tak to działa. Jeden naciąga klej, drugi pomaga. No i tak dobiłem już do 75 filmiku na tym kanale. Dużo, niedużo, długo, niedługo. Przy założeniu, że filmik wszedł raz w tygodniu, no jesteśmy już razem prawie ponad rok. To dziękuję wszystkim, którzy oglądali kanał. Dziękuję za komentarze, dziękuję za łapki w górę, za łapki w dół, za maile. Bardzo fajna sprawa. Miałem do Was jeszcze jedną ostatnią prośbę. Napiszcie ostatnie komentarze pod tym filmikiem, jak Wam się ten kanał podobał, czy się podobał. Jeżeli się podobał, to super. Jeżeli się nie podobał, napiszcie również dlaczego. Tego typu komentarze oczywiście są fajne, ponieważ może zmotywują mnie do tworzenia kiedyś tam w przyszłości drugiego sezonu i co za tym idzie również poprawienie jakości dla Was, abyście po prostu to chętniej oglądali. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim, co byli, dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas. Trzymajcie się. Miłego dnia, hejciopa, pozdrawiam. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w następnych odcinkach. Miłego dnia, hejciopa, pozdrawiam. Miłego dnia, hejciopa, pozdrawiam. Miłego dnia, hejciopa, pozdrawiam.